Zależy nam na tym jako Ministerstwu Spraw Zagranicznych, by ten dialog społeczny, dialog obywatelski pomiędzy Rosją i Polską pogłębiał się i kościoły są znakomitymi instytucjami, które mogą taki dialog prowadzić, inspirować, pokazywać społeczeństwom pewien kierunek.
Ta konferencja, tak ją odczytujemy, jest swoistego rodzaju pokłosiem też podpisanego przesłania do narodów Polski i Rosji, szansą na to, że w pewnej perspektywie już tego roku, który minął, taką wzajemną wolą powracania do tego ważnego dla naszych kościołów tekstu.
Chcemy pokazać, że jeżeli Europa ma być tą tradycyjną wartością, gdzie panuje miłość, szacunek, zrozumienie, gdzie indywidualność nie jest czymś negatywnym, gdzie odrębność nie jest czymś nagannym, a staje się ubogaceniem ogólnego, jednolitego kolorytu, to wśród sąsiadów w pierwszej kolejności może to zaistnieć.
Identyfikuję się z pokoleniem JP2 i cieszę się, że słowa papieża Jana Pawła II o dwóch płucach chrześcijaństwa, wschodnim i zachodnim, nabierają takiego prawdziwego, realnego wymiaru. Jestem przekonany, że konferencja Przyszłość chrześcijaństwa w Europie, rola kościołów i narodów Polski i Rosji będzie kamyczkiem, by właśnie te dwa płuca rzeczywiście współpracowały ze sobą, współdziałały, znajdowały taką harmonię i równowagę.
Chcemy otworzyć tą konferencją, jak już wspominaliśmy, nowy etap dialogu. Ubiegłoroczne przesłanie otworzyło pewną drogę i teraz jest okazja do przeniesienia tego dialogu, który rozpoczęty został na najwyższym, można powiedzieć, szczeblu hierarchicznym, na poziom wspólnoty kościołów i społeczeństw, także różnorodnych organizacji i ruchów pozarządowych.
Jasną jest rzeczą, prawda, że jeżeli chodzi o spojrzenie kościelne na tą całą sprawę, no to niesłychanie ważna jest edukacja, nauka, niesłychanie ważne są dzieła charytatywne, wszelka pomoc wzajemna, ale to wszystko i tak ostatecznie odnajduje swój sens tam, gdzie to, jak to właśnie w liturgii mówimy, od modlitwy wychodzi i prowadzi do modlitwy.